Cześć! Przy zakupie nowego samochodu droga, jaką musicie pokonać, jest dość kręta i skomplikowana, bo najpierw musicie wybrać segment, później markę, model i gdy już myślicie, że to koniec, okazuje się, że musicie wybrać jeszcze wersję silnikową. I dzisiaj jestem tutaj po to, aby pomóc wszystkim osobom, które mają zamiar kupić Lexusa R X. Warto już na wstępie podkreślić, że model R X to najpopularniejsze auto w historii tej marki. Od momentu wprowadzenia na rynek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Lexus sprzedał prawie trzy i siedem dziesiątych miliona egzemplarzy R X-a. Dziś mamy do czynienia już z piątą generacją tego luksusowego suwa z trzema zelektryfikowanymi napędami. Przed Wami R X trzysta pięćdziesiąt H, czyli najsłabsza odmiana dostępna w tym modelu. Pod maską gości tutaj dwuipółlitrowa benzyna sprzężona z silnikiem elektrycznym i skrzynią E C V T. Łączna moc całego układu to dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych. Kolejny egzemplarz to egzemplarz czterysta pięćdziesiąt H plus, czyli pierwsza hybryda typu plug-in dostępna w R X-ie. E, Tutaj pod maską również mamy dwuipółlitrową benzynę sprzężoną silnikiem elektrycznym, ale łączna moc całego układu to trzysta dziewięć koni mechanicznych. Ostatnia wersja to topowe pięćset H i tutaj pod maską mamy silnik dwa i cztery dziesiąte litra benzynowy, ale turbo doładowany. Jest to pierwsza, e, turbo doładowana hybryda, bo sprzężony jest ten silnik z silnikiem elektrycznym. Łączna moc całego układu to trzysta siedemdziesiąt jeden koni. Ale poza różnymi wersjami silnikowymi mamy tutaj różne wersje wyposażenia. I tak, trzysta pięćdziesiąt H i czterysta pięćdziesiąt H plus to wersje wyposażenia Prestige, tyle że tutaj doposażono, e, ten samochód w pakiet Technology. Wersja pięćset H to odmiana F-Sport Edition. Mamy tutaj również różne ceny. trzysta pięćdziesiąt H, konkretnie ten egzemplarz został wyceniony na trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem złotych. Ten egzemplarz czterysta pięćdziesiąt H plus został wyceniony na czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, natomiast pięćset H na czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące złotych. No i rodzi się w tym momencie wiele pytań. Który z tych samochodów jest lepszy? Który lepiej jeździ? Który jest bardziej ekonomiczny? Czy lepiej wybrać tańszą wersję i ją lepiej doposażyć, czy może droższą wersję z dodatkami w pakiecie? Tak więc weźcie popcorn, bo krótko nie będzie. Zaczynamy. Najpierw chciałbym zwrócić uwagę na wygląd, bo między odmianą pięćset H a czterysta pięćdziesiąt H plus, jak mogliście zauważyć, różnica w cenie między tymi dwoma egzemplarzami nie jest jakaś wybitnie duża, bo zaledwie jedenaście tysięcy złotych. Powiedzmy sobie szczerze, przy tej skali raczej ta różnica nie robi wrażenia. Wrażenie natomiast może robić pakiet stylistyczny F-Sport, który dostępny jest tylko w wersji pięćset H.
Agresywniej zarysowane zderzaki przedni i tylny, progi w kolorze nadwozia, powiększone wloty powietrza i specjalny wzór dwudziestojednocalowych felg. Jak dla mnie całkowicie zmienia się wygląd tego samochodu i to na pewno na plus. Dlatego jeśli ważny jest dla Was wygląd i chcecie wydać prawie pół miliona na Lexusa R X, to mocno zastanówcie się nad wyborem pięćset H. Nie wszyscy jednak kierują się wyglądem z zewnątrz, a wolą na przykład mieć w środku dużo lepsze wykończenie. Tak więc myślę, że tutaj warto zestawić ze sobą wersję pięćset H i trzysta pięćdziesiąt H, bo między tymi samochodami jest osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych różnicy. Tak więc czy tak jak na zewnątrz widać tą różnicę również w środku? Odmianę pięćset H we wnętrzu w sumie tak jak na zewnątrz najbardziej wyróżniają dodatki F-Sport. Mamy tutaj fotele F-Sport Edition pokryte naturalną skórą, aluminiowe wstawki, kierownicę F-Sport, gałkę dźwigni zmiany biegów F-Sport czy czarne lub czerwone wnętrze. Więc jeśli podoba Wam się konfiguracja kolorystyczna w środku trzysta pięćdziesiąt H, to niestety w pięćset H będziecie musieli obejść się smakiem. Tutaj kremowej tapicerki wybrać się nie da. Najważniejsze jest jednak to, czy wsiadając do trzysta pięćdziesiąt H można wyczuć, że jest biedniej? Nie, te samochody pod względem wykończenia kompletnie się od siebie nie różnią. Różnią się tylko detalami, jak chociażby na drzwiach tutaj jest skóra, we F-Sporcie jest alcantara. Ale na korzyść, yy, trzysta pięćdziesiąt H czy czterysta pięćdziesiąt H działają właśnie fotele, bo jechałem zarówno trzysta pięćdziesiątką, jak i pięćsetką z Warszawy, zamieniłem się w połowie drogi i muszę przyznać, że te fotele tutaj są dużo wygodniejsze. Te w F-Sporcie są niestety dość twarde i mogą w dłuższej trasie męczyć. Zwróciłbym też uwagę na kierownicę, bo ta kierownica F-Sport jest dużo bardziej taka mięsista i nieco większa, a do tego ja mam tutaj panele dotykowe na tej kierownicy, których trzeba się nauczyć, ale kiedy już to zrobicie, to naprawdę fajnie działają. W tych biedniejszych wersjach możecie również te panele dokupić. W tej wersji tutaj czterysta pięćdziesiąt H mamy, natomiast jeśli, e, tego nie dokupicie, to kierownica będzie wyglądała tak jak ta w trzysta pięćdziesiąt H na naszym planie. Dodałbym również, że ekran centralny w każdej wersji ma ten sam rozmiar i szczerze mówiąc, jeśli chodzi o wygląd tego nowego systemu, to jest dość biednie jak na prawie pół miliona w przypadku chociażby tej wersji. Mogłoby być nieco ciekawiej, ale za to działa szybko. Jednak największa różnica między tymi modelami to oczywiście różnica w napędach i rozwiązaniach technicznych, bo nie oszukujmy się, to właśnie te różnice najbardziej wpływają na cenę tych poszczególnych egzemplarzy. I żeby to wszystko usystematyzować, to będę piął się wersjami w górę. Tak więc zaczynamy od trzysta pięćdziesiąt H. Układ napędowy w odmianie trzysta pięćdziesiąt H jest wszystkim doskonale znany, bo to klasyczne rozwiązanie dla Lexusa. Mamy tutaj dwuipółlitrowy silnik benzynowy połączony z silnikiem elektrycznym na tylnej osi. Wszystko to sprzężone jest skrzynią, ze skrzynią C V T. Łączna moc całego układu to prawie dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, co daje przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w siedem i dziewięć dziesiątych sekundy, czyli porównywalnie z Lexusem R X poprzedniej generacji, ale w odmianie czterysta pięćdziesiąt H. Tyle że tutaj jest niższa emisja C O dwa. Wiele osób może się bać, że te niecałe dwieście pięćdziesiąt koni do tak potężnego samochodu to niezbyt imponująca wartość i po prostu tych koni będzie za mało. Od razu wyprowadzę Was z błędu. D-, niecałe dwieście pięćdziesiąt koni w tym samochodzie bez problemu wystarcza. Wystarcza do przyjemnego przyspieszania, wystarcza do bezproblemowego wyprzedzania na trasie. Natomiast problem tutaj nie leży w mocy. Moim zdaniem problem leży w skrzyni C V T, która niestety po mocnym wciśnięciu gazu powoduje, że w aucie jest dość głośno. A to nie jest premium. To jest fajne rozwiązanie do RAV cztery. Ale w R X-ie powinno to wyciszenie być nieco bardziej dopracowane, bo niestety, kiedy przy-, będziecie przyspieszać, to poczujecie się jak w dość głośnym odkurzaczu. A przy samochodzie za tą kwotę no raczej nie przystoi. Myślę, że teraz warto wskoczyć do R X czterysta pięćdziesiąt H plus, bo to jest dość spora nowość w gamie tego modelu. Wszystko dlatego, że wersja z plusem na końcu oznacza hybrydę typu plug-in, która w Lexusie R X występuje po raz pierwszy w historii. Tak jak w odmianie trzysta pięćdziesiąt H mamy tutaj do czynienia z czterocylindrowym benzynowym silnikiem o pojemności dwa i pół litra pracującym w cyklu Atkinsona, współpracującym z silnikiem elektrycznym. Tylko w tym wypadku mamy na pokładzie również sporą baterię o pojemności osiemnastu i jednej dziesiątej kilowatogodziny, a to niestety wpływa na jedną rzecz. Waga. A mianowicie czterysta pięćdziesiąt H plus jest najcięższy z całego tego towarzystwa, bo waży dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt kilogramów, czyli o trzydzieści kilogramów więcej niż pięćset H i o aż sto dwadzieścia kilogramów więcej niż trzysta pięćdziesiąt H. Ale według Lexusa dzięki zastosowaniu płyty podłogowej G K A, y, umieszczono baterię pod podłogą, co ma się przyczyniać, cytuję, do doskonałych właściwości jezdnych. I powiem tak, od razu. Do doskonałych właściwości jezdnych jest mu nieco daleko, ale kurde, mają trochę racji, bo rzeczywiście przesiadając się z trzysta pięćdziesiąt H do czterysta pięćdziesiąt H, przez to, że środek ciężkości jest niżej, macie poczucie, że ten samochód jeździ lepiej. Nie czuć aż tak tej różnicy w masie, bo jednak w trzysta pięćdziesiąt H, przez to, że środek ciężkości jest dużo wyżej, to w szybszych zakrętach czujecie, że samochód zaczyna dachem odpływać. Natomiast tutaj jest poczucie, że on jest bardziej przyciśnięty do drogi, przez co lepiej się prowadzi.
Jestem zaskoczony, bo jednak sto dwadzieścia kilogramów to dużo, ale w tym samochodzie to akurat pomogło. Właśnie przez to, że, ta, że ten środek ciężkości został dużo, dużo bardziej obniżony. Często jednak bywa tak, że w przypadku hybryd typu plug-in po rozładowaniu baterii cała ekonomia wybiera się tam, gdzie raki zimują, bo samochód zaczyna głównie korzystać z silnika spalinowego. W przypadku Lexusa R X czterysta pięćdziesiąt H plus po rozładowaniu baterii napędy działają jak klasyczna hybryda. Ciekawy jest również zasięg na silniku elektrycznym, bo Lexus deklaruje, że przy w pełni naładowanej baterii możecie przejechać prawie siedemdziesiąt kilometrów, co oznacza, że jeśli macie możliwość ładowania tego samochodu w domu, no to pokonanie dziennie siedemdziesięciu kilometrów jest dość sporym wyzwaniem. A to oznacza, że tak naprawdę rzadko kiedy będziecie używać silnika spalinowego, jeśli oczywiście nie pojedziecie gdzieś w trasę, będziecie użytkować samochód, nie wiem, głównie w mieście. Dość interesujące. Musicie jednak pamiętać, że wersja czterysta pięćdziesiąt H plus ma najmniejszy zbiornik paliwa, pięćdziesiąt pięć litrów. trzysta pięćdziesiąt H i pięćset H mają po sześćdziesiąt pięć litrów. No i niestety, tak jak w trzysta pięćdziesiąt H, również w przypadku czterysta pięćdziesiąt H plus macie do czynienia ze skrzynią C V T, czyli znowu jest ten sam efekt. A gdy już mówimy o tej skrzyni, to może chociaż pięćset H ma inne rozwiązanie? Tak, można powiedzieć, że pięćset H to zupełnie inny samochód w porównaniu do poprzednich R X-ów, bo po pierwsze ta skrzynia, nie mamy tutaj C V T, a sześciostopniową automatyczną skrzynię dostosowaną do układu hybrydowego połączonego z turbodoładowanym silnikiem o pojemności dwóch i czterech dziesiątych litra. To sprawia, że podróż pięćset H jest dużo bardziej przyjemna i na pewno dużo bardziej nawiązuje do premium, bo w samochodzie jest po prostu ciszej. Jeśli jednak myślicie, że to jedyna zmiana, to jesteście w błędzie. Wszystkie odmiany R X-a z racji tego, że mają dodatkowy silnik elektryczny na tylnej osi, mają również napęd na wszystkie koła, ale trzysta pięćdziesiąt H i czterysta pięćdziesiąt H plus mają napęd E cztery. Natomiast w pięćset H zastosowano zupełnie nowe rozwiązanie o nazwie Direct cztery. Oferowane systemowe trzysta siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych przekazywane są na wszystkie koła przy pomocy inteligentnego napędu, który dopasowuje moc i moment obrotowy pomiędzy przednią a tylną osią w zależności od warunków panujących na drodze. Co najciekawsze, moment obrotowy pomiędzy osiami może być realizowany w zakresie od zera do stu procent lub od stu do zera. To oczywiście nie wszystko, bo aby pięćset H jeszcze lepiej się prowadziło, zastosowano w nim układ skrętnych tylnych kół, których kąt skrętu dostosowany jest do aktualnej prędkości. Maksymalny kąt cztery stopnie. To jest o tyle ciekawe, że jeśli chcielibyście mieć ten układ w tańszych wersjach, to niestety musicie obejść się smakiem, bo tam tego systemu domówić się nie da. Teoria teorią. A jak to się ma w praktyce? Wróćmy jednak za kierownicę pięćset H, bo trzeba powiedzieć o dalszych zmianach, które dotyczą tej wersji. Zmieniono tutaj układ hamulcowy. Z przodu są wentylowane tarcze o średnicy czterysta milimetrów ze stałymi zaciskami z przeciwstawnymi tłoczkami. No i jeśli mówimy tutaj o wersji, która ma być bardziej sportowa, to oczywiście trzeba było te zaciski pomalować. Nie jest to jakiś awangardowy kolor, bo jest to kolor czarny, ale za to mają logotyp Lexusa. Ostatnią ważną kwestią jest to, że w pięćset H seryjnie macie dostępne adaptacyjne zawieszenie A V S, które monitoruje drogę i ma zapewnić bardziej komfortową podróż, wyższe siły tłumienia w zakrętach i większą stabilność podczas jazdy na wprost. Jeśli jednak myślicie, że będziecie mogli dokupić to zawieszenie do innych wersji, to możecie, ale tylko w najwyższych opcjach wyposażenia Omotenashi. No to na koniec trzeba odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czy po tych wszystkich imponujących zmianach można nazwać Lexusa R X pięćset H sportowym suwem? Otóż nie, nie można. Ten samochód to nadal ponton. Przy szybkim wchodzeniu w zakręty słychać po oponach, że one walczą o przetrwanie, że ten samochód jest mocno podsterowny i po zawieszeniu, po tym jak on się buja, czuć, że jego głównym założeniem jest komfortowe podróżowanie, a nie sportowe. Nawet pomimo tego, że możecie tutaj wrzucić tryb sport. To auto walczy o trakcję, a wy walczycie o utrzymanie w fotelu. Nie zmienia to jednak faktu, że porównując pięćset H do trzysta pięćdziesiąt H czy czterysta pięćdziesiąt H, to rzeczywiście różnica w prowadzeniu jest dość spora. Oczywiście na korzyść pięćset H. Na końcu myślę, że jesteście ciekawi, który samochód jest najbardziej ekonomiczny. Postanowiliśmy z chłopakami zabrać wszystkie trzy samochody w taką samą przejażdżkę. Ustawiamy auta w tryb normal, klimatyzacja na pierwszy stopień nawiewu, jedziemy tą samą prędkością. Wszystko po to, aby warunki były takie same. No i proszę, wynik zużycia każdego z samochodów. Warto jednak wspomnieć, że czterysta pięćdziesiąt H plus był rozładowany, więc pokażę Wam teraz, ile realnie ten samochód przejechał na silniku elektrycznym po pełnym naładowaniu baterii.
Przyszła pora na podsumowanie, które, powiem szczerze, nie jest łatwe, ale zacznę od tego. Jeśli boisz się, że wersja trzysta pięćdziesiąt H jest za słaba, a w środku, kolokwialnie mówiąc, jest bieda, to powiem wprost, nie masz się co obawiać, możesz spokojnie kupić trzysta pięćdziesiąt H, bo żaden z tych argumentów nie jest prawdziwy. Wersja czterysta pięćdziesiąt H plus moim zdaniem jest dla osób, które mają możliwość ładowania tego samochodu w domu, bo wtedy rzeczywiście, biorąc pod uwagę zasięg na tej baterii, yy, można bardzo często jeździć bezemisyjnie. Natomiast kiedy nie będziecie mieli możliwości ładowania w domu, no to tak, to nie jest wiele mocniejszy samochód od trzysta pięćdziesiątki, a przy zakupie trzysta pięćdziesiątka będzie o wiele tańsza, więc tutaj nie zastanawiałbym się, tylko brałbym trzysta pięćdziesiąt H. Natomiast jeśli macie i chcecie wydać prawie pół miliona złotych na R X-a, to pomimo wyższego spalania brałbym pięćset H, bo ten samochód po pierwsze lepiej się prowadzi, po drugie lepiej wygląda, a po trzecie wyposażony jest w lepsze technologie. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tych samochodach, który byście z nich wybrali, co sądzicie o tym filmie. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!